Witam, z tej strony Greku. Dzisiaj na kanale pobawimy się w unboxing. Wreszcie doszła do mnie przesyłka ze znanego z Allegro sklepu Trzmiel. A stwierdziłem, że troszkę przeoszczędzimy, ponieważ jak wiadomo wszystkie sklepy akwarystyczne, takie sieciówki strasznie zdzierają. Tak więc postanowiłem kilka rzeczy w jednej paczce zamówić. W niej znajduje się również niespodzianka, nad którą długo się zastanawiałem, ale w końcu decyzja zapadła. No to co, zaczynamy. Jak widać, postarali się w Trzmielu, ładnie zapakowane wszystko, także raczej nie powinno się nic z tym stać. Ofoliowane taśmą ze sklepu, który zresztą serdecznie polecam, gdyż ceny mają naprawdę konkurencyjne. Tak jak wyliczałem, porównywałem zamówienie ze zwykłą sieciówką, no to przeoszczędziłem mniej więcej połowę. No ale dobra, zaczynamy gwiazdkę. Co my tu mamy? Styropian. Tego akurat nie zamawiałem. No ale lecimy po kolei. Co my tu mamy? Szczypce JBL-a. Nie wiem, jak to widać. A taka duperelka przydatna przy sadzeniu roślin. Zobaczymy, czy będę korzystał, czy nie. Dużo ona nie kosztowała, bo z tego co pamiętam, to coś w granicy 15 zł. Dosyć długie, poręczne. Wydaje mi się, że fajnie może się nimi sadzić. Nie będzie trzeba całej łapy wsadzać do akwarium. No dobra. Nie będziemy skupiali się na jednej rzeczy. Lecimy dalej. Do małego kotnika ojca zamówiłem filtr kaskadowy. Tak naprawdę jest to najtańszy filtr, jaki mieli, jeśli chodzi o kaskady. No ale do tamtego kotnika to wiele mi nie potrzeba. No, prawdopodobnie dam sprawozdanie, jak się będzie sprawował. Wszystko się okaże. Takie maleństwo, ale ten kotnik to ma, z tego co pamiętam, coś koło 20 litrów. Także myślę, że w zupełności starczy.
O, w tym momencie jest tam jakiś Chińczyk, który ledwo działa. Raz w tygodniu czyszczenie obowiązkowe. Myślę, że będzie lepiej. Dobra, lecimy dalej. A jeśli chodzi o cenę tej kaskady, no to chyba 18 z groszami. Też groszowa sprawa. Co tu ja trzymam? Gąbeczka. Stwierdziłem, że kawałek gąbki jeszcze się przyda w moim kuble. W jednym z koszyków zamierzam ją dołożyć, wyciąć na wymiar. Też groszowa sprawa. A ładny, duży klocek. Przyda się. Co tu? Lecimy dalej. To może później. Mamy więcej styropianu. Ceramika. Jakoś z tego co pamiętam tania była. Dlatego się na nią skusiłem. Wydaje mi się, że w tym moim kuble standardowo dołożyli niby pół litra tej ceramiki, ale w sumie nie jestem pewien, czy te pół litra tam jest. No pół koszyka. Stwierdziłem, że dosypię do pełnego kosza. Niech będzie więcej tej ceramiki. Od przybytku głowa nie boli. Ceramika firma Aquanova. Pewnie później zdam sprawozdanie, jakiej porowatości, jak to wygląda. No zobaczymy, zobaczymy. Co tam dalej? Mamy zeolit pół kilo. W Trzmielu akurat sprzedają to po prostu właśnie na kilogramy. Mój już ma ponad rok, także pewnie swoje właściwości stracił. Postanowiłem wymienić. Groszowa sprawa również na Trzmielu. Nie pamiętam. Coś koło 4-5 zł chyba. Naturalny zeolit. Przy następnej podmiance się podmieni. Dobra. Zeolit to wiemy, to wiemy. Kulki JBL-a glinotorfowe. Również z porównaniem do cen sieciówek zapłaciłem za nie mniej więcej połowę ceny. Także bardzo fajna sprawa. Wcześniej używałem kulek węglowych. Zdał egzamin. Jednak dużo czytałem opinii na temat tych kulek glinotorfowych JBL-a. Podobno się rewelacyjnie sprawdzają. Także to będzie mój następny nawozik. Co tam dalej?
Karbo i potas. Karbo używam już od dłuższego czasu, jestem z niego zadowolony. Nastąpiła przerwa w filmie. Silikon akwarystyczny. Taka mała tubeczka to kosztowało 2 z groszami. A taką tubkę warto awaryjnie mieć, gdyż różne rzeczy mogą się w akwarium przydarzyć. Wcześniej miałem tubę Juwela, ale to jest droga sprawa, bo z tego co pamiętam tubka 80 ml kosztuje coś koło 3 dyszek. Ach, takie 3 zł to żaden pieniądz. No i co? Przechodzimy do punktu kulminacyjnego. W końcu się zdecydowałem. Bawimy się w profesjonalne CO2. Jest to butla dwulitrowa. Wężyki potrzebne do tego. Wężyków ogólnie zamówiłem więcej. To jest wężyk, który był dodany do zestawu, a ten wężyk za parę złotych dokupiłem. Do napowietrzacza się przyda. Co tam dalej? Cały kurek, który wędruje na górę butli. Dyfuzor spiek ceramiczny. On chyba akurat ma obudowę plastikową, ale też ma dobrą opinię, także na niego się zdecydowałem. Na pewno spiek będzie lepszy niż ten komin, co posiadałem. No i taka duperelka, którą mierzymy ilość bąbelków lecących. Zakładamy na wężyku. No, także jak widać, zakupy jak najbardziej udane. Tutaj mamy jakieś jeszcze bloczki Tropicala i AquaArtu. Rachuneczek, oj, oj, oj. Rachuneczek akurat boli, no ale czego się nie robi dla hobby. Więcej informacji pojawi się z czasem. Wszystko pozakładam, wypróbuję. Na pewno więcej opiszę system CO2, który kosztował około 270 zł cały zestaw. 2 litry na moje akwarium powinno starczyć na parę ładnych miesięcy. Butla oczywiście napełniona. No nic. Zaciągać rękawy i wsadzać łapy do akwarium. Dzięki za wysłuchanie. Do zobaczycha.